Cześć, z tej strony mister pięć siedem osiem yy, i w dzisiejszym takim informacyjnym odcinku yy, chciałbym po prostu poinformować was, że ja yy, po prostu już zaczynam tak jakby powracać na YouTube'a, yy, ponieważ yy, bo myślałem, bo zaczęła się u mnie, znaczy u, <laughs> u mnie wiosna, no i tutaj na deskorolce sobie jeżdżę i myślałem, że to mi po prostu wystarczy, a <laughs> Yy, co ja to zrobiłem? Yy, także to, także to jest znowu mój powrót i teraz filmy będą o znacznie, znacznie tak jakby bardziej poważne. Yy, jeżeli przeglądałem moje yy, stare filmy, tam, ocen-, tam yy, po prostu mój głos był po prostu żałosny. Ten Minecraft to już jest szczególnie, tam jak miałem odzywki na przykład gdzie ja mieszkam, to jest po prostu żałosne. A teraz właśnie w moim powrocie wszystko się zmieni, tak jakby. Teraz będziemy kręcić wszystko na poważnie i... O, i ten, no i po prostu yy, tak jak mówiłem, będzie wszystko na poważnie, wszystko od nowa. Jutro sobie nagram jakiś odcinek dla was. Yy, to jest na żywo yy, akurat. A, lol. Także to jest na żywo. Yy, także mam nadzieję, że nie będziecie mnie odsubskrybowywać. Bardzo przepraszam tamtego m-, m, widza, był mojego byłego, który napisał mi pod komentarzem, że jest moim dwudziestym subskrybentem, że mam dobrą dyczki, dy-, dykcję, także bardzo mu za to dziękuję. Yy, jeszcze jest taka sprawa, proszę Państwa, bo, bo on tam powiedział, że anuluje subskrypcję, ponieważ napisał mi jakąś wiadomość, której ja za nic nie mogłem znaleźć i po prostu nie mogłem mu na nią tą wiadomość odpisać. Musiałem ją przypadkowo usunąć, a nawet nie wiem, e, jakie pytanie mi zadał, także jeżeli chciałby, jeżeli chciałbyś jeszcze uzyskać odpowiedź na to pytanie, to napiszę do ciebie na priv. Zadasz mi to pytanie jeszcze raz i mam nadzieję, że wrócisz do subskrybowania mojego kanału, bo bardzo się staram i, i mam nadzieję, że to mi wychodzi chociaż troszkę. Mam nadzieję, że z tych dwustu widzów mam takich dwudziestu pięciu takich prawdziwych subskrybentów. Byłoby mi bardzo miło, jeżeli aż dwadzieścia pięć osób by mnie oglądało, tak że, także po prostu wchodzi na YouTube'a i m-, mówi sobie, że sprawdzimy, co tam u mister Roba i wchodzi sobie na mój kanał. To by było bardzo miłe, ale bardzo w to wątpię, bo, No bo dużo osób uważa, że mam słabe filmy, no nie są jakieś super e, ekstra wyczesane, no ale staram się to wszystko, co w mojej mocy. Nie wiem, co mam w nich zmienić, przecież jakość e, może jest dobra, nie wiem. Głos jest na pewno dobry, bo nagrywam go Audacity tak jak trzy czwarte popularnych youtuberów. Także oglądałem tam poradniki S K K F-a, Rocka i w ogóle, także yy, idę tak jakby yy, sławnymi wskazówkami. No dobra, to, to by było na tyle w tym informacyjnym filmiku. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Także to jest mój powrót, odcinek jeden lub dwa dziennie, także już nie będę tutaj prosił o komentowania, łapkowania i subskrybowania, także normalnie zakończymy ten odcinek. Trzymajcie się, cześć.